A w tym Velen to prawdziwie taka bida? Idzie diabeł ścieżką krzywą, pełen myśli złych. Nie pożyczył mu do piwa! Nie pożyczył nikt! Nie ma to jak w kompanii! O! Kogo ja widzę? Wiedźmin, co się dobrze bije, co słychać? Co ci to na gębie wyrosło? Jakiegoś ofirskiego syfa złapałeś? Taki jakby. Wiecie, że dworek wam się pali? To? A, tak. Wiesz, jak to jest. Uczta trwała, były tańce, hulanki z <laughs> I trochę nas poniosło. Właśnie widzę. Gdzie Olgierd? A bo ja wiem, no, gdzieś się tu pewnie kręci. Nie, błagam nie! Zawrzyj kępę. Wypuśćcie mnie! Zostawcie! Stulpy! Jadłem z wami! Piłem i wojowałem! A, a wy mnie teraz zabić, chcecie? Mnie! Jednym z was jestem! Może i byłeś, ale już nie jesteś. Czym wam zawinił. A co ci to obchodzi? Nie twoja rzecz! O czemu od razu tak ostro? Głuchy jesteś! Zabieraj się stąd od Chciałem się tylko dowiedzieć, co się tutaj dzieje. Ale się nie dowiesz! Wypierz dalej! Pójdę, jak mi powiecie. Co za upierdliwy kutas! A kazał go zgładzić! Masz swoją odpowiedź. Zadowolony jesteś! To zabieraj się stąd, bo mamy tu robotę. Nic z tego. Zostawcie go. Nie wierzę. No nie wierzę! Czyś ty się z chujem na łby pozamieniał! Zabieraj tę swoją wiedźmińską żyć i wynoś się stąd! Bo co? Bo cię zabiję! Spróbuj. Ola, co tu się wyprawia? Geralt. Postanowiłeś zabawić się w obrońce uciśnionych? Raczej w patroszenie synów. Póki tu jestem, nikogo nie wypatroszysz. To wezwanie? Hmm. Czemu nie? Z Wiedźminem jeszcze nie walczyłem. Jeśli mnie pokonasz, puszczę go wolno. Odstąpcie! Może was chcesz zaczekać, aż siąpić przestanie. Mnie wszystko jedno. I dobrze. Stawaj. No dalej. Check it out. Ładne cięcie. Pokonałeś mnie. A teraz, może mi powiesz, czemu się wtrącasz w nie swoje sprawy? Chciałem zapobiec rozlewowi krwi. Proszę, proszę. Gerald, szlachetne serce. No, ale nie ma tego złego. Teraz przynajmniej wiesz. Że łatwo nie tracę głowy. Puścić go. Upiekło ci się. Po co to przedstawienie? E, tam zaraz przedstawienie. Człowiek musi się czasem zdobyć na odrobinę szaleństwa, żeby poczuć, że jeszcze żyje. Po tym, co masz na twarzy, widzę, że rozumiesz, o czym mówię. Jesteś nieśmiertelny? Zależy, co przez to rozumiesz. Tak, nie można mnie zabić. Ale to wcale nie takie przyjemne, jak się niektórym wydaje. To, że nie możesz umrzeć, nie znaczy, że żyjesz pełnią życia. To klątwa? Klątwa? Nie, chyba nie. Hm. Powiem ci tak, trzeba uważać, czego sobie życzysz, bo może się spełnić. A ty musisz się borykać ze skutkami. Chyba nie nadążam. Kiedy wiesz, że ciężko cię skrzywdzić, ciągle gonisz za nowymi przeżyciami. Aż w końcu dochodzisz do momentu, w którym wszystko wydaje ci się nudne i monotonne. Sztuka polega na tym, żeby przekroczyć ten punkt i iść dalej. Odkrywać nowe możliwości. Wiesz, co to jest? Pewności nie mam, ale się domyślam. Zadałeś się z niebezpiecznym człowiekiem w Wiedźminie. Zabiłem bestię z kanałów. No to... Powinszować. Należy ci się nagroda. Możesz sobie też wziąć coś z domu, hmm. jeśli znajdziesz cokolwiek całego. Trudna walka? Kiedy rozprułem jej brzuch, zamieniła się w człowieka. Wiedziałeś, że tak będzie? Oczywiście, że wiedział. Inaczej by cię w to nie wciągał. Gaunter Odim. przyszedłeś mnie oczerniać? Nie. Przyszedłem odebrać dług. Wiesz, że wcześniej musisz? Spełnić trzy Twoje prośby i mieć pomocnika. Wiem, oto Gerald z Rivii. To prawda, co on mówi? Wiedziałeś, że ropucha z kanałów była przeklęta? Nie tylko wiedział, ale sam do tego doprowadził. Nie wspomniał o tym? Cóż, w takim razie pozwól, że ja ci opowiem. To bardzo wciągająca historia. Olgerd kochał się kiedyś w pięknej dziewczynie. Miała na imię Iris. Jej rodzice wybrali jednak na zięcia ofirskiego księcia. Wówczas Olgierd znienawidził nieszczęśnika. Najpierw chciał go zabić, ale uznał, że to zbyt proste. Dlatego skazał go na cierpienie. Nędzny żywot w skórze ropuchy. A kiedy znudził się jego męką, postanowił z nim skończyć. Twoimi rękoma. Przypomnij mi o nim. Kto ma wypełnić moje trzy ostatnie prośby? Mój pomocnik, Geralt. No to zabieraj się stąd. Nie chcę oglądać Twojej gęby dłużej niż muszę. Dokąd? Dostajni, moja kompania już szykuje się do drogi. Najwyraźniej macie z panem lusterko jakiś zatarg, a ja nie chcę się w to mieszać. Już się wmieszałeś. Pewnie coś dla ciebie zrobił. I chcę, żebyś spłacił dług. Zgadłem? Tak. No. To nie uwolnisz się od niego, póki tego nie zrobisz. Ale spokojna głowa, wymyślę ci takie zadania, że ich nie wypełnisz. Choćbyś się wściekł. W ten sposób ty będziesz kryty, bo próbowałeś, a ja będę sobie żył spokojnie, póki pan Lusterko nie znajdzie kolejnego pomocnika. To, co mówiło o księciu, to prawda? To ty zamieniłeś go w ropuchę? Może ja, a może ten ofirski paniczek po prostu się czegoś nażarł. Z nimi to nigdy nic nie wiadomo. Nie znam potrawy, która zamieniałaby ludzi w potwory. No, to może się opił? Rzuciłem klątwę z zemsty i wielkiej rozpaczy. Byłem wtedy innym człowiekiem. Wykrzyczałem ją w gniewie. Nawet nie pomyślałem, że może się spełnić. Było minęło, na co drążyć. Czemu nie powiedziałeś prawdy o potworze z kanału? Chciałeś się zabawić moim kosztem? A skąd mogłem wiedzieć, że to ty przyjmiesz zlecenie? Chciałem po prostu, żeby ktoś zabił ropuchę. Kiedy w moim progu stanął Wiedźmin, pomyślałem, że to nawet lepiej w końcu po to was szkolą. Być może dałoby się go odczarować. Może tak, a może nie. Zresztą po co? Bo to człowiek. Cholernofirski kundel nie człowiek. Tecy jak on nie zasługują na życie. Chyba najlepiej będzie, jak spytam wprost: co mam dla ciebie zrobić? Hmm. Niech pomyślę. Aktualnie nie mamy dachu nad głową, więc może dobrze by było od tego zacząć. Przynieś mi dom. Maksymiliana Borsodiego. Dom? Co się tak dziwisz? Muszę przecież gdzieś mieszkać, prawda? A cóż to ma być? Czy Bogowie cię opuścili? Brudnego konia chcesz dosiąść? Idź że mi stąd niecno to. Wiesz co by ci zrobił Witold, jakby coś takiego zobaczył? Wiem. Witold? Mój brat. Zdarzało mu się śmierdzieć jak trzydniowe onuce, ale jego wierzchowce zawsze wyglądały, jakby szły na paradę. Ech, nikt się nie umiał zabawić tak jak Witold. Niestety ostatnio bawi się jakby mniej. Dlatego odnajdziesz go i sprawisz, żeby wychulał się za wszystkie czasy. Jasne, nie ma problemu. A trzecie życzenie? Zajmij się najpierw tymi dwoma, a potem pogadamy o trzecim. Masz dla mnie jakieś wskazówki? Dokąd iść? Od czego zacząć? Chyba zwariowałeś. Nie mam zamiaru ci niczego ułatwiać. Kiedy już wypełnię zadania, gdzie mam cię szukać? Nie wiem, jakie rozrywki szykuje dla mnie moja wesoła kompania, ale powiedzmy, że spotkamy się w Karczmie w Oksenfurcie, w Alchemii. Niech będzie. Do zobaczenia. Zatem powinno pójść łatwo, ale ten dom Zaraza. Jak ja mam mu przynieść dom? Szczerze mówiąc, o dom bym się nie martwił. Trudniej będzie z bratem. Miło, że na mnie zaczekałeś. Nie mogłem zostawić mojego pomocnika na pastwę losu. Porać to ja mam wypełnić prośbę Olgierda. Tak, mówi kontrakt, ale nigdzie nie wspomina o tym, że nie mogę Ci pomagać. A coś mi się zdaje, że przy tych dwóch zadaniach będziesz potrzebował mojej pomocy. Czemu z bratem Olgierda ma mi pójść trudniej? Bo nie żyje od dobrych kilku lat. Uuu, na nekromancję się nie pisałem. Nekromancja to nie jedyny sposób, żeby przywrócić kogoś do życia. Jest jeszcze rytuał przywołania. To jak wybór między dżumą a cholerą. Poza tym potrzebowałbym krwi przywoływanego. Krwi owszem, przywoływanego? Niekoniecznie. Trzymaj. Skąd to masz? Gerald, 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 strasznie jesteś dociekliwy. Załóż, że to krew Ewereców i odpraw rytuał. A gdzie znajdę tego Witolda? Nie mogę robić wszystkiego za ciebie. i trochę. Rud von Everett był słynny w tych stronach. Na pewno znasz kogoś, kto o nich słyszał. Na przykład tę przemiłą, rudowłosą osóbkę, panią Doktor, zdaje się. Wiesz, o kogo mi chodzi. Nie wiem, jak miałbym przynieść Olgierdowi dom Borsodiego. Jedyni Borsodi, w okolicy jakich znam, Prowadzą dom aukcyjny w Oksenfurcie. Kojarzę. Kiedyś dawno temu chcieli zlicytować moje miecze, ale wtedy aukcje odbywały się w Nowigrazie. Musieli się przenieść. Pewnie będziesz ich miał okazję o to zapytać. No dobrze, pójdę tam. I co dalej? Nie wiem. Może na miejscu przyjdzie ci coś do głowy. Aha, i weź ze sobą gotówkę w sporych ilościach. Mam przeczucie, że może ci się przydać. Ach, nie pozostaje mi nic innego, jak wziąć się do roboty. Trochę więcej entuzjazmu. Możesz się przy tym świetnie bawić. Aha, już nie mogę się doczekać. Gdybym potrzebował pomocy, gdzie mogę cię znaleźć? To ja cię znajdę. Ovo Geralt